Proszę Państwa, linie lotnicze, odlot już gotowe. Wasze pieniążki lada moment wylatują na wakacje, na razie kołując na pasie startowym. Wakacje w Egipcie za twoje podatki? Lubuskie i podkarpackie szaleją, Bruksela może przecierać oczy ze zdumienia. Proszę nie regulować odbiorników, dziś dowiercimy się do środka absurdu, który sprawi, że wasze portfele zaczną płakać, ale biura podróży i przewoźnicy będą otwierać szampana. Mówimy o dopłatach do lotów i promocji w województwach lubuskim i podkarpackim, czyli o tym, jak samorządy zamieniają wasze podatki w bilety na wakacje pod palmami. I to nie jest żart. Zielona Góra funduje wycieczki do Egiptu, Rzeszów lata na Maltę, do Londynu czy Mediolanu, a lokalny podatnik? A lokalny podatnik płaci i nie ma nic do gadania. Na deser pokażemy, jak samorządy grają w podchody z unijnymi przepisami, które niby zabraniają takich prezentów dla prywatnych firm. Ale tylko niby, bo samorządowiec potrafi. No to zapinamy pasy i odlatujemy. Przemysław Staciwa, witam i zapraszam na kolejny odcinek Niszczarki podatków. Zachęcamy Państwa do dalszego wspierania Warsaw Enterprise Institute i Wolności w Remoncie za pośrednictwem Patronite'a. Zacznijmy od województwa lubuskiego, gdzie Urząd Marszałkowski pod wodzą marszałek Elżbiety Polak postanowił zostać świętym Mikołajem dla turystów. Port lotniczy Zielona Góra Babi Most. W tym roku samorząd województwa lubuskiego wyciąga z budżetu, czyli z waszych kieszeni, 4 700 000 złotych brutto, żeby dopłacić do lotów czarterowych do Marsa Alam w Egipcie. Hojnie. Ile to na głowę? Dokładnie 829 zł 57 groszy za każdego pasażera. Tak, za każdy bilet na wakacje w Egipcie podatnicy dorzucają tam prawie 830 zł. Kto na tym korzysta? Turoperator Coral Travel Poland, spółka należąca do tureckiego giganta OT Holding. Firma wygrała przetarg na organizację 30 rotacji, czyli 60 lotów w obie strony dla maksymalnie 5670 pasażerów. Brzmi jak świetny deal, prawda? Dla Coral Travel na pewno, bo dostają te wspomniane 4 miliony 700 tysięcy z publicznych pieniędzy, a w zamian muszą tylko sprzedawać te tanie wycieczki i tak będące w ich ofercie. No i uwaga, promować lubuskie. Jak? Może logo województwa na ulotkach albo hasło Zielona Góra, kraina winnic na egipskich plażach. Szczerze, nie widziałem takich reklam. Pewne jest to, że Coral Travel musiał ten przetarg wygrać, <laughs> gdyż jako jedyny podmiot oferuje bezpośrednie wyloty do Egiptu z portu lotniczego Zielona Góra Babi Most. Ciekawe. To nie wszystko. Lubuskie nie powiedziało jeszcze ostatniego słowa. Jak lecieć? To wysoko i po całości.
No jak ci się to wszystko widzi? Pasuje.
Ich plany dotyczące Egiptu wcale nie kończą się na Marsa Alam. Już teraz ruszyły prace nad przetargiem na promocję województwa poprzez loty do Hurgady, kolejnego równie popularnego kurortu nad Morzem Czerwonym. Sam mechanizm jest prosty, ale genialny w swojej bezczelności. Urząd Marszałkowski ogłasza przetarg na promocję regionu przez loty czarterowe. Coral Travel składa ofertę, oczywiście wygrywa, no i dostaje kasę na organizację wycieczek. Formalnie nie ma ograniczeń, kto może skorzystać. Każdy może kupić bilet. Cena wylotu w ofercie turoperatora jest już automatycznie pomniejszona o kwotę dopłaty samorządowej. No ale bądźmy realistami. Kto pojedzie na lotnisko w Babim Moście, żeby lecieć do Egiptu? Zapewne głównie mieszkańcy Zielonej Góry i okolic. Czyli mamy taką sytuację, gdzie podatnicy z całego województwa, od Gorzowa po Żary, sponsorują wakacje dla wąskiej grupy szczęśliwców. No ale z drugiej strony, jeśli skusi się sporo amatorów plaż i piramid z sąsiednich województw, <laughs> to podatnicy z Lubuskiego robieni są jeszcze bardziej w bambuko. No bo trzeba się dokładać do sąsiadów. A co z efektami? Samorząd twierdzi, że to strategiczna inwestycja w rozwój regionu. Ale jakie są konkrety? Ile osób dowiedziało się o Lubuskiem dzięki tym lotom? Ile firm zainwestowało w region, bo ktoś zobaczył logo województwa na pokładzie samolotu? Tego nikt nie wie, bo nikt tego nie mierzy i idę o zakład, że nikt tego nie zmierzy i nigdy się tego nie dowie. To nie jest linijka i kartka papieru. Za to dowiemy się, że od 2018 roku Lubuskie wydało ponad 40 milionów złotych na podobne dopłaty do lotów czarterowych. To jest tak, jakby każdy mieszkaniec województwa, czyli milion osób, dorzucił się po 40 złotych do cudzych wakacji. Trzeba przyznać, że województwo jest w tej swojej strategii konsekwentne. Wcześniej podobne subwencje otrzymywały loty do Albanii, łącznie kosztowały 740 tysięcy, do Tunezji tam półtorej bańki, no i do Turcji 700 tysięcy z hakiem. Co więcej, na sam rok 2025 zaplanowano przeznaczenie aż 14 milionów 300 tysięcy na promocję regionu poprzez realizowane przez PLL LOT połączenia do i z warszawskiego lotniska Chopina. Mają rozmach i chcą lecieć wysoko. Teraz przenosimy się, lecimy na Podkarpacie, gdzie rozmach bije na głowę nawet lubuską hojność. Tam Urząd Marszałkowski z marszałkiem Władysławem Ortylem na czele rzuca w latach 23-25 na stół 30 milionów złotych, żeby wspierać loty z portu lotniczego Rzeszów Jasionka. To 10 milionów złotych rocznie, czyli dwa razy więcej niż lubuski budżet na wakacje w Egipcie. Co dostajemy za te pieniądze? Loty regularne, jak Rzeszów-Edynburg czy Rzeszów-Malta.
Także czarterowe do Grecji, Turcji czy Egiptu. W maju tego roku Jasionka obsłużyła 120 tysięcy pasażerów, w tym 30% w ruchu czarterowym, co daje wzrost o 22% rok do roku. Sukces? Jasne. Tylko dlaczego za ten sukces płacimy my wszyscy?
Zabiorą ci mieszkanie i co, myślisz, że to koniec?
Mechanizm jest tutaj podobny do lubuskiego, ale nieco bardziej zróżnicowany. Samorząd ogłosił przetargi na promocję Podkarpacia. Jak? Może naklejką Podkarpacie Brama Karpat na kokpicie samolotu albo spotem o Bieszczadach w szkockich pubach. Znów nikt nie widział takich kampanii, ale kasa płynie wartkim strumieniem. W jednej z dokumentacji możemy przeczytać, że spółka wszczęła postępowanie o udzielenie zamówienia publicznego w trybie zamówienia z wolnej ręki na zawarcie umowy promocyjno-reklamowej z linią lotniczą Wizz Air Hungary Ltd. W oparciu o tę analizę wybrała kierunki lotów, które pozwalają w największym stopniu dotrzeć do grupy docelowej. W kolejnym etapie spółka zweryfikowała kierunki lotów oferowane przez przewoźników obsługujących połączenia lotnicze z lotniska Rzeszów Jasionka. Albo tu dokumentacja lotu. Celem przedsięwzięcia jest promocja województwa podkarpackiego jako atrakcyjnego kierunku turystycznego poprzez przeprowadzenie kampanii promocyjnej na nośnikach polskich linii lotniczych LOT. Działania mają na celu zwiększenie rozpoznawalności regionu wśród krajowych i międzynarodowych turystów, wykorzystując szeroką siatkę połączeń oraz kanały komunikacyjne LOT-u. No ja już widzę oczami wyobraźni, jak zagraniczni turyści zakochują się w Podkarpackiem, szusując po stronach internetowych LOT-u i oglądając jakieś broszury i ulotki, które otrzymali w samolocie od stewardess. Bomba. No ale kto dokładnie na tym wszystkim skorzystał? Oczywiście linie lotnicze jak Ryanair czy Wizz Air, które obsługują połączenia regularne, ale także biura podróży jak Itaka czy Rainbow Tours, które organizują czartery. A dokładnie Ryanair zainkasował od samorządu 22 miliony złotych, Wizz Air 5,5 miliona, a LOT skromne 1,5. Co ciekawe, pieniądze nie pochodziły jedynie od organów samorządowych, ale również od Podkarpackiej Regionalnej Organizacji Turystycznej, no jak i bezpośrednio od portu lotniczego Rzeszów Jasionka. A podatnicy? No oczywiście, oni tylko płacą, nie mają nic do gadania, płacą i się nie cieszą.
Uśmiechnijcie się, brygada, hej! Co tacy smutni jesteście?
Szacunkowo 30 milionów złotych przez 3 lata to jest około 5 złotych rocznie na mieszkańca Podkarpacia. Niby niedużo, ale przy 2 milionach mieszkańców robi się 10 milionów rocznie, które mogłyby pójść na zasilenie dróg, szpitali czy szkół. A efekty promocji? Samorząd chwali się rekordami pasażerskimi, ale ile z tych 120 tysięcy pasażerów w maju to turyści, którzy przyjechali zwiedzać Podkarpacie, a ile to mieszkańcy lecący na wakacje? Tego nie wiemy, bo nikt nie prowadzi takich statystyk i myślę, że się znowu nie dowiemy.
Dobrze, ale jak to możliwe, że samorządy tak beztrosko sypią milionami na prywatne firmy, skoro Unia Europejska zabrania dotowania operatorów lotniczych? Jak oni to robią? No i tu wchodzimy w świat biurokratycznego sprytu, który zasługuje na Oscara za kreatywność. Unijne przepisy oparte na zasadach pomocy publicznej mówią nam jasno. Nie można subsydiować prywatnych firm, takich jak linie lotnicze czy biura podróży, bo to zakłóca konkurencję. Wyjątek? Działania w interesie publicznym, jak promocja regionu. No i tu samorządy znalazły złotą furtkę. Zamiast przelewać pieniądze bezpośrednio liniom lotniczym czy biurom podróży, samorządy ogłaszają przetargi na usługi promocyjne. W Lubuskiem Coral Travel dostaje 4 700 000 złotych, żeby organizować te loty do Egiptu, a w zamian promować region, na przykład poprzez logo województwa na materiałach reklamowych. Na Podkarpaciu z kolei przewoźnicy zgarniają 30 milionów na mityczną promocję w locie, samolocie i mediach społecznościowych. Formalnie to nie są dotacje, tylko zapłata za promocję. Brzmi jak różnica bez różnicy? Bo tak jest. Ale dla Brukseli to wystarczy, żeby przymknąć oko. Ten mechanizm nie jest wcale nowy. Został już przez europejskich biurokratów wychwycony, bowiem Europejski Trybunał Obrachunkowy już w 2014 roku krytykował podobne praktyki, wskazując, że dotacje na promocję często służą wspieraniu nierentownych lotnisk i linii lotniczych. Wskazywał na to, ale nic z tym nie zrobił. W Polsce takie programy działają od lat. Na przykład mamy tutaj kolejne województwo, kujawsko-pomorskie, daje Wizz Airowi 15 milionów złotych na loty z Bydgoszczy, a dopłata to około 230 złotych na fotel pasażera. Ale lubuskie i podkarpackie biją rekordy rozmachu. 830 złotych na pasażera w Babim Moście i 10 milionów rocznie w Rzeszowie to kwoty, które robią wrażenie nawet na Brukseli. To wszystko prowadzi nas do pytania, po co to robimy? Dlaczego samorządy grają w tę kosztowną grę, zamiast zostawić loty rynkowi? Odpowiedź może być nawet prosta. Bo to łatwe. Dopłaty do lotów to szybki sposób na pokazanie, że coś robimy. Lotnisko ma więcej pasażerów, politycy mają czym się chwalić, a firmy jak Coral Travel czy Ryanair liczą zyski. A podatnik płaci rachunki i patrzy, jak jego podatki lecą na wakacje z wielbłądami, na które <laughs> sam nie może sobie pozwolić. Może jest też tak, że w grę tu wchodzi jakaś lokalna ambicja, że nawet to nierentowne lotnisko powinno w mieście wojewódzkim funkcjonować, bo jest to swego rodzaju prestiż. No jak mowa o prestiżu, to nikt nie patrzy na finanse, na to, żeby to wszystko się spinało, nikt nie patrzy na rentowność.
A co by było, gdyby tak zastosować wolnorynkowe podejście? Po pierwsze, obniżyć podatki lokalne, żeby przyciągnąć inwestorów i turystów bez sztucznych dopłat. No, przydałoby się też obniżenie ogólnych podatków dla wszystkich. Po drugie, zainwestować w infrastrukturę, drogi, koleje, które naprawdę łączą region z resztą świata. Po trzecie, pozwolić rynkowi zweryfikować, czy Babi Most i Jasionka są w ogóle opłacalne. Jeśli nikt nie chce latać z Zielonej Góry do Egiptu bez dopłat, może jest to znak, że nie ma na to popytu. A jeśli Coral Travel chce zarabiać na wycieczkach, może niech to robi bez milionów z naszych kieszeni. Szczególnie, że tego typu praktyki wzbudzają zainteresowanie w innych województwach, choćby w Łódzkiem, gdzie tamtejsze lotnisko Lublinek od lat zmaga się z problemami i świeci pustkami. Więc może dosypać jeszcze więcej gotówki, co?
Show me the money.
Looking good, but I think I'm taking too long.
I'm tapped back to the spot for a Glock. I took a long.
Podsumowując, dopłaty w Lubuskiem i na Podkarpaciu to finansowa czarna dziura, która pożera miliony podatników pod hasłem promocja regionu. Mechanizm omijania unijnych przepisów to jest sprytna, ale nieuczciwa gra, która kosztuje nas 4 miliony 700 tysięcy złotych w Zielonej Górze i 30 milionów w Rzeszowie. Wakacje i wyloty na koszt podatnika. Brak takich dealów uciąłby również podejrzenia i spekulacje o jakieś niecne konszachty, składanie zamówień pod określonego, niekiedy jedynego oferenta. No i skończyłoby się pompowanie publicznych pieniędzy w magiczne hasło promocja, pod co możemy podciągnąć mnóstwo rzeczy, które trudno potem zweryfikować, oszacować i ocenić. Czas powiedzieć dość. Niech rynek zdecyduje, kto lata, a kto płaci. Parafrazując klasyka, rząd sam się wyżywi, ale podatnik niekoniecznie.